Witam. Ja dodzwoniłam się do Świadka Jehowy.
Witam. Tak, tak, słucham.
No bo właśnie broszurka mi wpadła do rąk i jest właśnie napisane, że lepszy świat już jest bardzo blisko. To czyli, to czyli ten lepszy świat yy, to będzie jaki właśnie?
No, słucham. Słucham. Ale wie pani co, bo, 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 znaczy, bo ja nie wiem, czy pani chce porozmawiać, bo akurat ja teraz jestem w sklepie i takiej możliwości nie mam. Także czy pani chce się umówić gdzieś na spotkanie?
Mm.
Pani mieszka gdzie?
Nie, bo ja jestem y, z Rudy Śląskiej, ze Śląska.
Aha, no to dlaczego pani, to pani się zadzwoniła do Krakowa?
Mhm. Nie, bo ja właśnie y, lubię rozmawiać na tematy biblijne i właśnie taką broszurkę mam właśnie od Świadków Jehowy.
Tak, no wiem, wiem. To, to, ja panią, to ja panią serdecznie zachęcam do, bo nie wiem, musiała pani wejść, jak pani znalazła telefon mój na stronie Word, tak?
No i właśnie mnie... Tak, tak.
Ale to w wyszukiwarce pani musiała wpisać, nie wiem, może tak pani tak wyrywkowo złapała, Kraków, to musi pani wpisać Rudę Śląską i tam pani wyjdzie kontakt z kimś, kto mieszka bardzo bliziutko.
Mhm.
I może panią odwiedzić, może pani porozmawiać, może pani przyjść na salę. Wszystkie, na wszystkie pytania, jakie pani będzie miała, tylko to pani może zadawać śmiało i na pewno na podstawie Biblii pani będzie miała wyjaśnienie.
No ja chciałam właśnie powiedzieć, że nie jestem pani, bo w Adamie jesteśmy wszyscy bracia i siostry w Adamie, bo Adam jako...
No, no wie, wie pani co, ale no, to naprawdę, no, ja teraz jestem w sklepie na zakupach.
Mhm.
No, pani mi będzie tłumaczyła, pani chce rozmawiać, czy my po Adamie, czy nie siostra, czy ten, no bo to, bo ja nie wiem, jaki pani ma cel rozmowy, bo teraz nie za bardzo rozumiem.
<laughs> No nie, ja, ja wierzę w Chrystusa i wiem, że będzie jedna owczarnia.
No to bardzo panią, to zachęcam panią do, jak zadzwonią Świadkowie Jehowy, zadzwonienia, zapukania, otworzenia, zaproszenia i może pani porozmawiać. A teraz, a teraz, no, a teraz nie mogę, bo jestem w sklepie i nie jestem w stanie rozmawiać, bo to nie rozmowy, jak jestem, jak człowiek jest zajęty, nie?
No tak, ja zawsze zapraszam, ja zawsze zapraszam. Mhm. No to, no to jak brat będzie miał tam chwilę czasu, to może brat odzwonić na ten numer,
Ale to, e, wie pani co, e,
żebyśmy porozmawiali.
ja rozmawiam tutaj, jak jest możliwość zobaczenia z kimś, z kimś, porozmawiania na terenie, a tak to, to przez telefon. Mogę pani, ja pani mogę dać numer telefonu tam, kogoś ze, znajdę z Rudy Śląskiej i panią,
No to, no to poproszę, jakby brat mógł może przesłać mi numer, żebym się skontaktowała tu.
no, tylko muszę przyjść do domu i muszę znaleźć na stronie internetowej, także w ciągu dnia to zrobię.
Mhm, dobrze, to es em esem jakby tam można było przesłać, to będę...
Dobra, dobrze, dobrze.
No to dziękuję z góry właśnie.
No, do widzenia, miłego dnia.
Miłego. Do widzenia.
Do widzenia.
Także świadkowie na wszystkie pytania wam odpowiedzą, ale tylko związane z Jehową, żeby Chrystusa uniżyć do anioła, a nie, że on ma żonę oblubienicę, że jest królem Izraela i on daje królestwo i stołki. Także jego przykazania obowiązują w sercu. Iskra Prawdy Chrystusa z Polski. No a świadkowie są z Ameryki, Jehowa jest z Ameryki i Jehowa po prostu dwadzieścia lat chodzimy do Świadków Jehowy z Urszulką. Mamy srebrzankę i oni na stojaku już nie wyciągają Biblii, mają tylko strażnicę od firmy Jehowa i przebudźcie się. Tak samo jak znaki czasów od adwentystów przy gościnie niedzielnej czy ulotki w Biedronce. Reklamują swoją firmę. Co z tego, że przekuli miecze na lemiesze i nie idą na wojnę do wojska? Co z tego? Przecież diabeł Ewę jak skłamał i, i uśmiercił kłamstwem, tak? Szatan uśmiercił Ewę i Adama kłamstwem. I oni kłamią, bo są dziećmi szatana, a my możemy wygonić z nich demony, które są ze stołu Jehowy właśnie.
No, ale właśnie jak świadkowie nie chcą się pojednać, to jak będzie ten świat y, lepszy?
No. Jak mam dwóch wrodzonych braci Świadków Jehowy, Wojtka i Mirka, dwadzieścia cztery lata ze mną nie rozmawiają, dlatego że ja na pytania odpowiadam, a jak nie wiem, to mówię, że nie wiem i szukam odpowiedzi.
No. Bardzo blisko.
I wtedy Duch Prawdy mi tłumaczy, co jest prawdą, co nie, bo prawda jest oparta na naturze. Dzisiaj jest trzynastego styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli piątek, dwadzieścia trzy, przepraszam.
dwadzieścia trzy. Już rok
No, Iskra Prawdy z Polski.
leci, zleciał.
No i Chrystus, te religie, tutaj właśnie Watykan jest jako wszetecznica, cudzołożnica duchowa, jedzie na zwierzęciu, na polityce, czyli jest polityka, jest religia, ekonomia. No i córy właśnie Świadków Jehowy, to są adwentyści, Świadkowie Jehowy, Zielonoświątkowcy, są córy tej Watykanu. Na Trójce, na Watykan właśnie tam tak samo jadą równo, piekło, niebo, czyśćca nie głoszą, ale głoszą co innego, pochwycenia i wykręcone nauki.
No ale zobacz, jak oni się tu podpierają na Biblii, a swoje nauki.
No.
No bo tu dobrze na przykład napisali, nie?
No.
I właśnie jaką to oni...
Kto spełnia wolę Bożą, będzie żył wiecznie, ale tym Bogiem kto jest?
No, a oni wolę niewolnika spełniają.
Jehowa nie jest z Ameryki Bogiem, bo Bogiem tego świata szatan. Drugi Koryntian cztery cztery, Biblia Tysiąclecia, na dole przypisane, że szatan. I, i Łukasza cztery sześć, zobaczymy, czy szatan chciał dać mu władzę Chrystusowi. Bo świadkowie się zarejestrowali u szatana jako spółka z o o, jako jedyna religia prawdziwa.
Tak, pokażę przekład. Tu jest religia, tylko jedna prawdziwa religia. Podchodzimy dalej. Werset Efezjan cztery, pięć, jedna wiara jest napisane. Możecie sprawdzić. I tu jest ta religia fałszywych proroków, ale chciałem sprawdzić, co ja miałem pokazać teraz.
Tu Srebrzankę czyta i zobacz, tu jest napisane: módl się do Boga, nie napisali Jehowy, tylko do Boga.
Tu mam srebrzankę. No. No Bogiem jest Chrystus dla nas. Pierwszy Jana pięć, dwadzieścia.
Tak, o pomoc i spełniaj Jego wolę, a przeżyjesz koniec tego świata.
Czyli kto idzie za barankiem, to przeżyje, czyli Jana cztery, Ewangelia Łukasza cztery, sześć. Zobaczyć, zobaczcie, od kogo mają władzę świadkowie Jehowy, bo my mamy służbę od Chrystusa. I rzekł do niego, dam ci, trzy piąty, diabeł zaprowadził go więc wysoko i w jednej chwili pokazał mu wszystkie królestwa zamieszkanej ziemi. Jezusa zaprowadził. I rzekł do niego, dam ci całą tą władzę oraz ich chwałę, gdyż została mi przekazana i daję je komu chcę. I Jezus tego nie zaprzeczył. Jeśli więc ty oddasz mi cześć, cześć należy się tylko Chrystusowi, za Adama jest Bogiem Ojcem, Nauczycielem, Bogiem Ojcem Abrahama, Izaaka, Jakuba, przed moim obliczem i wszystko to będzie twoje. Jezus, Jezus, czyli Emanuel, czyli Król Izraela, Syn Boży, wtedy odpowiada tak. Rzecze do niego, jest napisane, tu wpisali tego Jehowę, firma Jehowa fałszywych proroków, Mateusz siedem piętnaście, Twego Boga, czyli nie Jehowę, tylko Ojca, Ojcze, naszego Ojca, bo Ojciec szatana i Ojciec Jezusa to ten sam Ojciec, czyli Boga Ojca, Twego, szatan wie, kto go tam spłodził, ale stał się sam szatanem, Ezechiela dwudziesty ósmy rozdział od jedenaście, poczytajcie, to jest o szatanie, król Tyru, przypowieść. Twego Boga masz czcić i tylko dla Niego masz pełnić świętą służbę. Czyli szatan, jak Ezaw sprzedał pod, za jedną potrawę pierworodstwo, no i świadkowie mają władzę od szatana, którego Chrystus już zamknął na tysiąc lat, bo to jest wojna duchowa, Efezjan szósty rozdział od dwunastu do siedemnastu. I teraz możemy mieć aniołów, Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden zamiast pionierów ze świata, bo pionier nie występuje w Słowie Bożym, tak samo jak religia. I tutaj Chrystus przyszedł. Dopisałem, możecie to lajkować, rozpowszechniać i badać. Wnikliwi poznają, o co chodzi. Świadkowie niech będą świadkami Chrystusa, dzieła apostolskie jeden osiem. Błogosławimy.
Błogosławi.
Raj będzie na ziemi, jak sobie będziemy żyć w Chrystusie, w naśladowaniu błogosławieństwa Jego.